Witam was, moi drodzy, witam was pięknie z tej strony vvitchaven i zapraszam was na nowy odcinek. Chyba to już przeszukiwałem, ale... A nie. Jednak nie. trzy z dziesięciu, złotko, tak? No nic, trzeba by się tutaj zaczaić na tego pana. <clears throat> Trzeba by się tutaj na kogoś zaczaić. Jestem ciekaw, czy mój, że tak powiem, przebijacz... E, przebijać ścian i tarcz, czy zadziała tu na nie.
They're holding me, they're holding me prisoner!
O, zadziałał. Faktycznie zadziałał.
Please set me free! Bless you, Peach. Did you set the other Golden Dawn agents free? Hold the line! You go on your own. I'll find my way out.
Spoko, gościu, ty uciekaj. Ty uciekaj. Ty zwiewaj, a ja tutaj dokończę sprawę, nie? Jak zwykle zresztą. No, ale uciekłeś. Kurde, schował się za skrzynią. Tak, tak, w razie czego, Blazkowicz, to się schowam za tą skrzynią. Będę cię osłaniał za tej skrzyni. Tak to właśnie jest. Tak to jest z tymi... Z tymi, kurde, pomagierami. Pomagają jak nie trzeba. O nie. No nic, idziemy tutaj. Może mi się uda tym razem wyskoczyć, a jak nie, to sobie dam z tym spokój. Bez presji. No nie, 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 tak to, tak to. Prawie bym spadł. Na tych cholernych pudełeczkach by się wywrócił, wiecie? Ta pudełeczka to jest jakaś masakra dla Blazkowicza. No ale w sumie jest to realne, nie? Kurde, patrzcie się, nawet aż tutaj była dziura z tego mojego pocisku. Patrzcie się, to wygląda jak taka mała czaszeczka, kurde. <laughs> Dobra, gdzie teraz? A, może czegoś nie zrobiłem jeszcze.
A bo jemu chyba trzeba powiedzieć, tak? Czy nie? A nie, to tu mam iść.
I broke into an old gar-
No i całego złota nie zebrałem, wszystkiego nie zebrałem, ale to się nic, nic się nie dzieje. Nie ma tego złego, co by na gorsze nie wyszło. Oho. Tu też złoto było. Dobra. Aha, czyli z litery jeden i znaczy z litery E i z cyferki jeden tak też ubywa energii. Myślałem, że nie. Oj goście, sorry, nie chciałem. Ja pierdzielę, to było brutalne. To było tak brutalne, że aż mi mowę odebrało. Widzicie, nawet Witchavenowi czasami mowę odbierze, nie? Nawet Witchavenowi mowę odbierze. Uuu. O, cześć kolega. Kolega. Dobrze, gdzie mam teraz iść? W ogóle co ja mam tu robić? Castle. Kurde, fajnie te liście lecą. Liście lecą z drzewa. E, czuć, że jesień, nie? <laughs> No ale powiem wam, że mega współczuję ludziom, którzy są dotknięci powodzią. Naprawdę mega im współczuję. To nic, nic dobrego. Może tu przyjdą. Może tu przyjdą. Kolo, co tam myślałeś, że co, że cię nie znajdę, że cię nie zobaczę, że cię nie trafię? Tak, tu jestem i czekam z bagnetem. Jeśli macie ochotę podjąć dyskusję, to zapraszam.
Sorry. O, gościu, prawie. Prawie naciskałeś na spust.
Surrender, and I'll make your death quick.
Eee, goście, nie chce mi się z wami bawić. Gościu, słyszeliście, co on powiedział? Poddaj się, a sprawię, że umrzesz szybko. No niestety, gościu, dla ciebie. Dup. On tam cały czas strzela do nich. Kurde, powinien był... Powinien był trafić. No ale uciekł świniak, widzieliście? Uciekł. Koniec, gościu. Skończyła się twoja złowieszcza dominacja. No nic, zobaczmy, czy coś tu jest. Ja też niestety bardzo często zapominam używać, moi drodzy. Zapominam używać... O, jak dobrze. Niestety, goście, nie dopadniecie mnie. Not this time. Facet, ja mam ulepszenia.
No i co, goście? No i co? I co tak dalej? Co dalej tam?
Reloading! Attack! He's reloading!
O! To było świetne. Ło, nie mam już granatów. Nie mam już granatów. A no to, a tu są granaty. Coś tam jest. Oni też rzucili. Nie, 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 muszę się odsunąć. Oni też rzucili. Kurde, facet, niemożliwe, żeby cię te pociski ominęły. Jest to po prostu niemożliwe.
What's your target?
Tam był gość, widziałem cię.
Take cover! Grenade! Retreat! Now! Forward!
A, rzucili sobie granatem w środku, a jak mi przykro.
Hold the line! Grenade!
Chyba zginęli.
What's wrong? Run out!
Facet, zamiast gadać, to, to coś zrób. Nie gadaj, tylko coś rób.
Do not let the American... Why are you hiding? The American is here!
Panowie, możecie się jeszcze poddać.
This way!
Aha, czyli oni z dołu strzelają. No nie wiem, czemu to tak jest. To zawsze tak było, wiecie. O, można to... Już po pierwszym odblokowaniu, tak? Można się tym bawić cały czas, tak? Za każdym razem, jak tu przychodzimy, to się świeci, ale nigdy się tutaj nic nie znajduje, tylko za pierwszym razem, tak? No to się znajduje dokument.
Who are you? And what are you doing here? Get out of here or I'll kill you, I swear.
Facet, e, jakbyś nie wiedział, to zabiłem już paruset niemieckich żołnierzy.
I don't want to shoot, but I will. Go away. Why won't you go away?
Aha, czyli chcesz, żebym ja sobie poszedł. To ja sobie pójdę. Tu była jeszcze drabinka u góry. Nic to nie dało? Aha, czyli widocznie to już nikogo nie było. Czasami tak dla zabawy sobie strzelam do tych duszków. Dobra, dojdziemy do, do tego, do e, zamku i będziemy kończyć. U. A to nie tu? Oj, to nie będzie chyba takie proste, bo tu trzeba chyba iść do tego miasta. Tak, muszę iść chyba do tego miasta. Do drugiej strony. Na drugą stronę miasta. Dobra. Jak muszę iść, to idę. Jak muszę iść, to idę. Prawda sobie całkiem nieźle ta gierka wyglądała. Bardzo ładnie wyglądała. Jak na grę zrobioną i to jeszcze na silniku Dooma trzy, czy tam, no, w tamtym czasie już bardziej Preya, czy chociaż nawet nie, bo to najpierw był Doom trzy, później był Quake cztery, był Prey i był jeszcze przecież, jak to się nazywało? E, Quake Wars, Enemy Territory Quake Wars. No, ale powiem wam, że tak e, jak oglądam sobie tak tego Outlaws, znaczy oglądam, nie mówię na YouTubie, tylko jak byłem właśnie jeszcze parę dni temu u znajomego i Jamesa i pożyczył mi tego, znaczy ten, co mi pożyczył tego Space Marina, nie? No, ten, co mi pożyczył Space Marina, to on e, Czekajcie, czy ja mam iść tu, czy ja mam iść tam? Nie, mam chyba iść tam. No, to on to teraz gra w tego Outlaws i jak tak widziałem go trochę, tam bo może z dwie godziny oglądałem, to całkiem taka ciekawa gierka. Całkiem... Ach, czekajcie, zaraz im rzucę granat. Nie wyszło. A, tu jest beczka. Jeśli uda się, że podbiegną, ten biega tam na dole.
I know you're here, American.
Rzuciłem granatem. Czasami poskutkuje. A. No, kolega. No, już chyba tego nie przeżyłeś. Tak to jest. Tak się cwaniaka uczy rozumu, nie? Tak się cwaniaka uczy rozumu. Cwaniak, kurczę, się pojawia, znika, a tutaj cyk. Najpierw zrobiłem mu zwolnienie czasu. Najpierw było zwolnienie czasu, a później e, ta zdolność przebijania osłon. Blazkowicz lezie z tą tą beczką. Be, lezie z beczką. O kurczę, zastrzeliliście gościa. Tylko muszę uciekać z tą beczką. Kurczak. Czy ja go utłukłem?
Czy ja go utłukłem?
Let's go. We must get to the castle and help rescue Caroline.
Panowie, idziemy do tego zamku? Idziemy do tego zameczku, czy nie?
I can't talk now.
Aha, dobra.
Move, move, move! For Caroline!
No, zameczek, zameczek całkiem spoko.
Find cover!
Tam jest na wzgórzu, widać go i tutaj jesteśmy też. Dobra ludzie, w następnym odcinku sobie zameczek pozwiedzamy, bywajcie.